GRAŻYNA z litewskiego Grażyna od Graży, co znaczy piękna. Jest to imię żeńskie pochodzenia litewskiego. Wymyślone przez Adama Mickiewicza dla tytułowej bohaterki jego poematu z tysiąc osiemset dwudziestego trzeciego roku. Imię GRAŻYNA ma odpowiedniki w innych językach bazujące na podobnym źródłosłowie oznaczającym piękno, grację, grace, gracja, graciosa, gratiana. W języku czeskim od imienia GRAŻYNA pochodzi nazwisko Grażyński. GRAŻYNA imieniny obchodzi pierwszego kwietnia, dwudziestego szóstego lipca. Znane osoby o imieniu GRAŻYNA. GRAŻYNA Błęcka-Kolska, aktorka. GRAŻYNA Auguścik, wokalistka jazzowa. GRAŻYNA Szapołowska, aktorka. GRAŻYNA Świtała, piosenkarka. GRAŻYNA Wolszczak, aktorka. GRAŻYNA Torbicka, dziennikarka, prezenterka. Postacie fikcyjne o imieniu GRAŻYNA. GRAŻYNA. Bohaterka powieści Adama Mickiewicza GRAŻYNA. Powieść litewska. Zdrobnienia imienia GRAŻYNA. Graga, Grasia, Gracja, Grażynka, Graszka, Gradzia, Graża. A jakie naprawdę są Grażyny? GRAŻYNA jest kobietą bardzo miłą i sympatyczną. Uwielbia zawierać nowe znajomości. Jest bardzo empatyczna i otwarta na problemy innych osób. Grażyny są to kobiety fascynujące. Miłe dla wszystkich. Swoje problemy zachowują dla siebie. Często otacza je aura tajemniczości. Zgadzacie się? Napiszcie w komentarzu.